Jestem nad Bałtykiem, woda jest zimna, plaża brudna, słońce nie świeci, eee, plaża zimna, woda zimna, albo już nie mogę wytrzymam. Ale żartowałem, jestem na Zanzibarze i zajebiście. Zapraszam do raju, raj na ziemi.
Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana.
No co, kochani, podobało, podobało ci Zanzibar?
Dawo yami ayikholana, buso wami
Bardzo, tak, super.
No,
Polecam Michała.
awukholana.
no co jeszcze teraz? To teraz czasu na spier... domu, do Polski.